Są chwile w życiu duchowym, kiedy ucisk wydaje się dusić, jakby niewidzialne łańcuchy wiązały twoją duszę. Ale gdy pakt zostaje przerwany, gdy łańcuch, który cię trzymał, wreszcie upada na ziemię, wybrany odkrywa coś większego, prawdziwą wolność. Dziś to nie tylko koniec cyklu, to narodziny nowej tożsamości. Nie jesteś już związany sojuszami, które cię raniły, stoisz przed szansą, by kroczyć lekko, w całości, połączony z istotą, którą Bóg zarezerwował tylko dla ciebie. To moment, w którym to, co duchowe, staje się realne, gdzie zwycięstwo, które wydawało się odległe, objawia się w tobie. Niewidzialne zerwanie, które zmienia wszystko. Jeśli dotarłeś aż tutaj, nie ignoruj tego, co ci teraz objawię. To może być punkt zwrotny twojego życia duchowego. Zostań ze mną do końca, bo poprowadzę cię w podróż, która może złamać łańcuchy, o których nawet nie wiedziałeś, że jeszcze je nosisz. To nie jest tylko kolejny film, to bezpośrednie wezwanie skierowane do twojej duszy. W życiu wybranego przychodzi moment, w którym coś zmienia się w niewidzialnym, zanim jeszcze objawi się w widzialnym. To tak, jakby niebo wydało wyrok wolności, którego świat naturalny jeszcze nie potrafi dostrzec. Zerwanie duchowe nie dzieje się w huku czy widowisku, lecz w głębokiej ciszy, w miejscu ukrytym, gdzie tylko Bóg i twój duch mogą się spotkać. Często czujesz jedynie ciężar, który zostaje zdjęty. Poczucie, że coś wreszcie zostało zakończone, nawet jeśli nie umiesz tego wyrazić słowami. To właśnie w tej chwili pakt zostaje przerwany. Pakty mogą być zawierane na wiele sposobów. Niektóre są dziedziczone, przekazywane z pokolenia na pokolenie, jak łańcuchy płynące we krwi i historii rodziny. Inne powstają przez błędne wybory, przez sojusze z ludźmi, miejscami czy praktykami, które otworzyły ciężkie drzwi duchowe. Istnieją także pakty nieświadome, które tworzą się, gdy przyjąłeś kłamstwa o sobie, wierząc w etykiety porażki, bólu czy odrzucenia. Każdy z tych paktów buduje niewidzialne więzienie, które ogranicza twój umysł, wysysa twoją energię i dusi twoje powołanie. Ale przychodzi czas, gdy Bóg interweniuje. Nie pozwala, by wybrany pozostał wiecznie zakuty w łańcuchy. Gdy niebo ogłasza koniec, nie istnieje pakt, przekleństwo, ani więzienie, które mogłoby się ostać. Zerwanie zostaje ogłoszone, a duchowe kajdany zaczynają się rozpuszczać jak żelazo trawione ogniem. Zwycięstwo nie tkwi w twojej sile, lecz w autorytecie Boga, który w tobie mieszka.
To tak, jakby cały wszechświat uznał nowy porządek nad twoim życiem. To niewidzialne zerwanie niesie natychmiastowe konsekwencje. To, co wcześniej ciążyło na ramionach, rozpada się, jakby otaczała cię inna atmosfera. Ludzie dostrzegają, nawet bez zrozumienia, że coś się zmieniło. Sytuacje, które wcześniej się powtarzały, tracą moc. Drzwi, które wydawały się wiecznie zamknięte, zaczynają się uchylać. To odbicie duchowego, które wdziera się w naturalne. Ważne jest, by zrozumieć, że to wyzwolenie nie oznacza tylko braku kajdan. Oznacza także narodziny nowej świadomości. Dostrzegasz, że nie jesteś już w tym samym miejscu, że to stare więzienie już do ciebie nie pasuje. To tak, jakby klucz został przekręcony wewnątrz twojej duszy i nagle mogłeś iść ścieżkami, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Dlatego twoja postawa teraz jest kluczowa. To nie jest czas na wątpliwości, ani cofanie się. To czas, by przyjąć ogłoszone zwycięstwo i zacząć chodzić jak ktoś, kto już jest wolny. Wielu wciąż pozostaje uwięzionych, bo nie przyjmuje tożsamości, którą otrzymali. Nadal myślą jak więźniowie, choć zostali powołani, by być wolnymi. Zerwanie jest pierwszym krokiem, ale też najważniejszym, bo bez niego nic innego nie mogłoby zostać zbudowane. Musisz zrozumieć, że jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie stało się przypadkiem. Przesłanie tego filmu nie jest przypadkową treścią, lecz odpowiedzią na to, o co prosiłeś w ciszy. Twój krzyk został wysłuchany i teraz nadszedł czas działania. Nie pozwól, by strach, wątpliwości czy poczucie winy ukradły ci to, co już zostało ci dane. Pakt został przerwany, a to oznacza, że twoja historia właśnie otwiera nową stronę. Cisza po bitwie. Nowa tożsamość. Kiedy kajdany spadają, wybrany nie trafia od razu w scenerię świętowania. Zamiast tego wprowadzany jest w ciszę niemal niewygodną, jakby cały hałas wojny nagle się skończył. Ten moment może wydawać się dziwny, bo serce przyzwyczaiło się codziennie walczyć z niewidzialnymi naciskami, z ciężarami obciążającymi umysł i duszę. Teraz w obliczu świeżo zdobytej wolności pozostaje pustka, której wielu nie potrafi zinterpretować. Ale ta cisza nie jest porzuceniem, to odbudowa. To, co dzieje się po zerwaniu, można porównać do ziemi spustoszonej bitwą. Pole nie ma już wrogów, ale nie ma jeszcze owoców. Wszystko wydaje się zatrzymane, zawieszone. I właśnie w tej przestrzeni Bóg zaczyna sadzić coś nowego. Cisza służy temu, by Jego głos został usłyszany bez rozproszeń, by każdy szczegół tożsamości wybranego został objawiony z jasnością.
To czas redefinicji, w którym wszystko, co zostało złamane, musi ustąpić miejsca temu, co jest budowane. Wielu myli ten okres z samotnością czy pustynią. Myślą, że po wyzwoleniu powinni natychmiast doświadczać obfitości, powodzenia i widzialności. Jednak duchowa rzeczywistość wygląda inaczej. Przed objawieniem zawsze jest czas ciąży. Cisza jest jak łono, które strzeże nowej wersji wybranego, aż ta będzie gotowa, by się narodzić. To ochrona, nie brak. To wyrównanie, nie odrzucenie. Ten proces wymaga cierpliwości. Wybrany musi nauczyć się rozpoznawać siebie bez śladów przeszłości, bez etykiet, które narzuciły mu pakty. To jak spojrzeć w lustro i zauważyć, że ten dawny obraz już nie istnieje. Ciężar, cień, rany, które wcześniej definiowały twoją historię, nie są już częścią twojej istoty. Cisza jest konieczna, by duch przyswoił tę prawdę, a umysł mógł dostosować się do życia w wolności. W tym czasie Bóg pracuje głęboko nad tożsamością. Usuwa zniekształcone przekonania, goi wspomnienia, odzyskuje dary, które były uśpione i rozpala płomienie, które czas zdawał się zgasić. Cisza to laboratorium duchowe, w którym tworzy się nowa wersja wybranego. Kto próbuje uciec od tego momentu, gubi się, bo stara się wypełnić pustkę rozproszeniami, gdy tymczasem pustka została zaprojektowana, by wypełniła ją jedynie obecność Boga. Zachodzi także przejście emocjonalne. Przez lata serce przyzwyczaiło się do ciężaru kajdan, a kiedy one pękają, wewnątrz następuje wstrząs. Umysł musi się dostosować do faktu, że teraz jest miejsce na oddech, na pokój, na odpoczynek. Ciało fizyczne również reaguje, bo niewidzialny ciężar wpływał nawet na siły naturalne. Stopniowo atmosfera wewnętrzna zmienia się, przynosząc lekkość, spokój i równowagę. Tę ciszę nie należy się bać, lecz przyjąć. Jest dowodem, że wojna się skończyła. To przerwa między upadkiem kajdan a budową nowego domu duchowego. Wielu, nie rozumiejąc tego, próbuje przyspieszyć ten proces, szukając natychmiastowych znaków na zewnątrz. Ale prawdziwa przemiana najpierw utrwala się wewnątrz. Bóg się nie spieszy. On działa doskonale. Kształtuje serce, wzmacnia umysł i dopracowuje każdy szczegół, zanim znów wystawi wybranego na światło. To, czego uczy ten etap, jest bezcenne. Cisza uczy słuchać więcej, lepiej rozróżniać, dostrzegać subtelności. Uczy, że tożsamość nie zależy od pochwał, uznania zewnętrznego czy widzialnych osiągnięć, lecz od głębokiej pewności, że jesteś umiłowanym dzieckiem, wolnym i oddzielonym. Wybrany odkrywa, że jego siła nie tkwi w zgiełku, lecz w spokojnej stabilności kogoś, kto wie, kim jest. Ten drugi krok jest niezbędny, bo w nim wybrany przestaje być jedynie kimś uwolnionym, a staje się kimś odbudowanym.
To już nie człowiek naznaczony paktami, ale nowe stworzenie przygotowane do życia w pełni. Cisza, która wydawała się pustką, okazuje się żyzną ziemią, na której Bóg ognistymi literami zapisuje nową tożsamość. A gdy ta tożsamość zostaje ugruntowana, żadna zewnętrzna siła nie może jej odebrać. Prawdziwa wolność. Nie tylko uwolnić się, ale żyć. Kiedy pakt zostaje zerwany, a cisza kształtuje nową tożsamość, pojawia się jeszcze głębsze objawienie. Bycie wolnym to nie tylko zerwać łańcuchy, ale nauczyć się chodzić bez nich. Wiele osób doświadcza potężnych uwolnień, lecz nadal żyje tak, jakby wciąż byli więźniami. Dzieje się tak, ponieważ umysł musi zostać przeszkolony, by utrzymać zdobytą wolność. Nie wystarczy, że kajdany spadną, trzeba nauczyć się żyć bez potrzeby ich posiadania. Prawdziwa wolność jest aktywna, a nie pasywna. Wymaga świadomości, dyscypliny duchowej i codziennego stanowiska wobec życia. Wybrany musi zrozumieć, że nie został powołany jedynie do ucieczki z ciemności, ale do chodzenia w pełnym świetle. Wyzwolenie nie jest celem samym w sobie, jest początkiem nowego stylu życia. To oznacza odnowienie myśli, uporządkowanie emocji, dbanie o postawy i pielęgnowanie praktyk, które wzmacniają nową duchową rzeczywistość. Ten proces jest wymagający, ponieważ przez długi czas przyzwyczajeniem było życie w ograniczeniach, wierząc, że istnieją bariery nie do pokonania. Teraz, bez łańcuchów, trzeba nauczyć się radzić sobie z ogromem możliwości. To jak ktoś, kto spędził lata w ciemnym pokoju i nagle staje przed rozświetlonym horyzontem. Początkowo widok drażni, ale po pewnym czasie oczy się przyzwyczajają i piękno nowego życia zaczyna się objawiać. W tym momencie pojawia się odpowiedzialność. Wolność bez świadomości staje się pułapką. Wielu wraca do dawnych więzień, bo nie zrozumiało, że życie w wolności również wymaga dojrzałych wyborów. Wybrany nie może już karmić nawyków, które podtrzymywały dawne pakty, ani powtarzać wzorców, które otwierały ciężkie duchowe bramy. Wolność utrzymuje się wtedy, gdy buduje się nową rutynę, nowy umysł i nowe serce. I tutaj chcę mówić bezpośrednio do ciebie, który mnie teraz słuchasz. Nie wystarczy wysłuchać tej wiadomości i się wzruszyć. Trzeba podjąć prawdziwą decyzję. Jeśli czujesz, że to słowo mówi do ciebie, zatrzymaj się na chwilę i zastanów, jak podtrzymujesz swoją wolność. Napisz w komentarzach to, co już zwyciężyłeś i to, co jeszcze musi zostać pokonane.
Wypowiedz na głos, że jesteś zdecydowany żyć naprawdę wolny. Ten akt nie jest tylko symboliczny, jest duchowy, bo kiedy deklarujesz i zajmujesz stanowisko, umacniasz w niewidzialnym decyzję, by nie wracać do tyłu. Nie odkładaj tego, ponieważ twoja wolność musi zostać przyjęta dziś. To wewnętrzne stanowisko rodzi zewnętrzne zmiany. Wybrany, który decyduje się żyć wolny, przyciąga nowe relacje, nowe możliwości i nową atmosferę wokół siebie. Świat duchowy rozpoznaje twoją decyzję, a okoliczności zaczynają się dostosowywać do nowej drogi. To nie oznacza, że wyzwania znikną, ale że teraz nie mają już mocy zniewalać. Wolność objawia się w tym, jak stawiasz czoła walkom, już nie jako ofiara, ale jako ktoś, kto wie, kim jest i dokąd zmierza. Z czasem to stanowisko przemienia się w świadectwo. Ludzie, którzy cię znali, zauważają zmianę, odczuwają różnicę, obserwują siłę, która wypływa z twojego życia. Prawdziwa wolność nie potrzebuje ogłoszeń, objawia się w owocach. Jest widoczna, gdy reagujesz inaczej, gdy nie pozwalasz się już manipulować tymi samymi pułapkami, gdy twoje słowa i postawy odzwierciedlają pokój, stanowczość i cel. To jest moment, w którym rozumiesz, że zerwanie paktu nie było tylko aktem duchowym, ale otwarciem nowej drogi. To, co zrobisz z tą drogą, zależy od twojej decyzji, by żyć w pełni wolny. Możesz się osiedlić, pozwalając, by czas zatarł wpływ wyzwolenia. Albo możesz przyjąć odpowiedzialność budowania solidnego życia, opartego na zasadach, które utrzymują ducha w sile. Prawdziwa wolność to ekspansja, wzrost, ruch. To szansa na rozwijanie darów, wypełnianie powołania i dotykanie innych, żyć przemianą, której sam doświadczyłeś. Kiedy to zrozumiesz, wolność przestaje być jedynie osobistym błogosławieństwem i staje się misją, która przekracza twoje granice. Nie jesteś już tylko kimś, kto został uwolniony. Jesteś kimś, kto nauczył się żyć, aby uwalniać innych. Cena zapłacona w tajemnicy. Dlaczego nie powinieneś się cofać? Wolność nie dzieje się przypadkiem. Każde duchowe zerwanie ma swoją cenę, a ta cena została zapłacona w ciszy, w miejscach, których nikt nie widział, w wymiarach, których ludzkie oczy nie potrafią dosięgnąć. Większość ludzi wyobraża sobie, że bycie wolnym to jedynie wynik silnego pragnienia lub prostej modlitwy, ale rzeczywistość jest głębsza. Istnieje cena, która została uiszczona, zanim jeszcze się urodziłeś. To krew przelana w tajemnicy, ofiara złożona z miłości, najwyższy akt oddania, który uczynił twoje dzisiejsze zwycięstwo możliwym. Ta prawda powinna ciążyć na świadomości każdego wybranego. To, co teraz niesiesz, nie jest owocem twojej własnej siły, lecz wynikiem wiecznej ofiary, której nie można zignorować.
Kiedy rozumiesz, że twoja wolność kosztowała cenę krwi, twoja postawa wobec życia zmienia się całkowicie. Nie da się żyć byle jak. Nie da się igrać ze starymi łańcuchami, bo cofnięcie się oznaczałoby pogardzenie tym, co zostało zdobyte przez kogoś, kto zapłacił własnym życiem. Niebezpieczeństwem wielu jest przyzwyczajenie się do łaski. Smakują początkową ulgę, doświadczają poczucia lekkości, ale niedługo potem znów zaczynają flirtować z więzami, które ich zniewalały. Na nowo otwierają drzwi, które były już zamknięte, sięgają po nawyki, które wydawały się pogrzebane i pozwalają się kusić głosom, które nie powinny już być słyszane. Ten ruch powrotu jest bardziej destrukcyjny niż pierwsze więzienie, bo teraz istnieje już świadomość tego, co zostało przerwane. Nie chodzi tylko o ignorancję, ale o wybór. Dlatego czwartym krokiem tej drogi jest czujność. Wybrany musi pielęgnować uważne serce, codziennie pamiętając, że wolność nie była tania. Kiedy przechowujesz tę prawdę w duszy, pokusa powrotu traci moc. To nie strach podtrzymuje wierność, lecz wdzięczność. Wdzięczność za zapłaconą cenę, wdzięczność za otrzymaną miłość, wdzięczność za nowe życie, które się otworzyło. To ta świadomość wzmacnia odporność i nie pozwala, by stare kajdany znów znalazły miejsce, by się zamknąć wokół ciebie. To zrozumienie objawia także wartość posłuszeństwa. Posłuszeństwo nie jest ciężarem, jest najwyższą formą uhonorowania ceny, która została zapłacona. Każdy krok stawiany w świętości, każda decyzja podjęta w integralności, każda rezygnacja z czegoś, co mogłoby cię oddalić od światła, jest w rzeczywistości cichym hołdem dla tego, który cię uwolnił. Świat może tego nie dostrzegać. Ludzie mogą tego nie rozumieć, ale w niewidzialnym każdy akt posłuszeństwa rozbrzmiewa jak znak czci i wierności. Pamięć o ofierze jest również kotwicą w chwilach próby. Będą dni, gdy okoliczności będą próbowały odepchnąć cię w przeszłość, gdy głosy pokusy zabrzmią głośniej, gdy oferty świata wydadzą się atrakcyjne. W tych chwilach pamiętanie o cenie twojej wolności jest jak rozniecenie ognia w sercu. Przypominasz sobie, że nie jesteś sam, że ktoś oddał się za ciebie, że twoja historia została wykupiona najwyższą ceną. Ta myśl odnawia siły, podtrzymuje wytrwałość i utrzymuje stopy mocno na właściwej ścieżce. Wyzwolenie nie jest tylko aktem duchowym, jest także paktem odpowiedzialności. Kiedy rozpoznajesz wartość tego, co otrzymałeś, zaczynasz troszczyć się o swoją duszę jak o skarb. Wybrany, który to rozumie, nie marnuje okazji, nie wiąże się z błahostkami, nie pozwala, by przeszłość znów stała się panem jego życia.
Żyje z celem, świadomy, że każdy nowy dzień jest szansą, by uhonorować zwycięstwo już zdobyte. To jest tajemnica trwania w wolności. Nigdy nie zapomnieć ceny zapłaconej w ciszy. Ta cena była zbyt wysoka, byś mógł żyć lekkomyślnie. Ofiara zerwała pakty, zniosła przekleństwa, otworzyła drogi i dała ci nową tożsamość. Docenienie tej ofiary jest kluczem, który uniemożliwia cofanie się i wzmacnia każdy krok w teraźniejszości. Cofnięcie się nie jest opcją, bo wolność nie została zdobyta próżnością, lecz bólem, krwią i miłością. A kiedy ta świadomość zamieszkuje serce, wybrany znajduje siłę, by iść naprzód, nie pozwalając, by stare kajdany znów go dotknęły. Nowe przymierze, wieczne przymierze życia. Po każdym zerwaniu, po ciszy i po odbudowie, tym, co pozostaje, nie jest tylko wspomnienie zwycięstwa, ale okazja do zawarcia nowego przymierza. Wybrany, który rozumie wymiar zerwania, nie może po prostu żyć dalej tak, jakby nic się nie wydarzyło. Zostaje wezwany do przyjęcia wyższego, wiecznego przymierza, które nie opiera się na kajdanach, lecz na wolności, które nie rodzi się z niewoli, lecz z obfitości. To nowe przymierze nie powstaje z zewnętrznych nakazów, ale z oddania serca celowi, do którego zostałeś oddzielony. Wielkim objawieniem jest to, że nie istnieje neutralność. Ten, kto zerwał kajdany, musi wybrać, na czym oprze swoje życie od teraz. Pustka pozostawiona przez dawne więzy nie może pozostać otwarta. Jeśli nie zostanie wypełniona nowym przymierzem, inne kajdany spróbują zająć to miejsce. Dlatego kluczowe jest zrozumienie, że wolność nie jest jedynie końcem jarzma, lecz początkiem zobowiązania. To budowanie solidnej relacji z tym, który uczynił wyzwolenie możliwym. To przymierze niesie ze sobą nowe życie, odnowiony umysł, wzmocnioną duszę. Ustanawia ono więź zaufania, w której wybrany nie żyje już dla siebie, lecz dla większego celu. W tym momencie ból przemienia się w duchowy autorytet, ponieważ to, co kiedyś było powodem wstydu, staje się źródłem nauki i mocy. Twoja historia, naznaczona zerwanymi kajdanami, nabiera wartości świadectwa. Każda rana staje się blizną, która dowodzi, że przetrwałeś, zwyciężyłeś i teraz możesz prowadzić innych tą samą drogą. To nowe przymierze redefiniuje również sposób, w jaki patrzysz w przyszłość. Nie ma już lęku przed jutrem, bo fundament nie opiera się na przemijających okolicznościach, lecz na wiecznej obietnicy.
To, co wcześniej było niepewnością, przemienia się w zaufanie. To, co było wątpliwością, staje się jasnością. To, co było samotnością, staje się obecnością. A wszystko to rodzi się z decyzji, by żyć w przymierzu, które się nie zrywa, bo jest podtrzymywane przez wierność Boga. Teraz chcę mówić bezpośrednio do ciebie, wybrany. Ty, który szedłeś ze mną aż dotąd, ty, który poczułeś każde słowo przenikające duszę, musisz dziś podjąć decyzję. Nie pozwól, by ta wiadomość była jedynie chwilą ulotnej refleksji. To jest moment, w którym musisz przypieczętować swój wybór, ponieważ nie ma zwycięstwa bez zajęcia stanowiska. Jeśli to słowo dotknęło twojego serca, ogłoś głośno. Przyjmuję nowe przymierze życia. Wybieram żyć w prawdziwej wolności. Nigdy nie cofnę się wstecz. To wyznanie nie jest tylko dźwiękiem, to pieczęć duchowa nad twoją historią. I chcę cię wyzwać, byś zrobił coś więcej niż tylko wysłuchał. Podziel się tym nagraniem z kimś, kto potrzebuje zerwać kajdany, ponieważ twoja postawa może stać się kluczem do przemiany innego życia. Napisz w komentarzu, co Bóg powiedział do ciebie, bo kiedy zapisujesz, pieczętujesz tę decyzję w sobie. I nie zapomnij, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i idź ze mną w tej drodze, ponieważ tutaj nie mówimy o teoriach, lecz żyjemy duchowością w sposób praktyczny i prawdziwy. Nie odkładaj tego, co już zostało ci przekazane. Twoje nowe przymierze zaczyna się teraz. Cena została już zapłacona, kajdany zostały zerwane, cisza już przyniosła nową tożsamość, wolność już stoi przed tobą. Brakuje tylko twojej decyzji. Wstań więc, wybierz życie jako ten, kto został powołany do wolności. Przypieczętuj wieczne przymierze i nigdy więcej nie wracaj do bycia więźniem. Twoje życie, twoja misja i twój cel stoją przed tobą. Czas jest dziś, chwila jest teraz.